Nadchodzące wydarzenia. Co nas czeka w przyszłym tygodniu?
Witam serdecznie. W imieniu pana prezydenta Wojciecha Jasińskiego zapraszamy. pierwszego czerwca, Plac Jana Pawła drugiego, Wielkie Dmuchańce, Wielki Plac Zabaw dla dzieci. Tego samego dnia około godziny trzynastej zapraszamy maluchy do Centrum Kultury. Tutaj będziemy czytać bajki z prezydentem. Też pierwszego czerwca zapraszamy do Resursy na bajkowy koncert, gdzie wysłuchamy przeboje z filmów Walta Disneya. W sobotę czwartego czerwca w Resursie odbędzie się koncert solidarnościowy, gdzie posłuchają Państwo piosenek z okresu Solidarności. Sobota, czwartego czerwca, wieczorem, godzina dziewiętnasta, zapraszamy na teren Aqua Żyrardów. Tutaj szczególnie dla młodzieży koncert Saszan. piątego czerwca w niedzielę ciąg dalszy Dnia Dziecka w Żyrardowie. Od godziny dwunastej do późnych godzin wieczornych będzie festyn i wiele, wiele atrakcji. Serdecznie zapraszamy. I jeszcze pragnę przypomnieć, że Żyrardów głosuje na Nestle. Nestle porusza kropka p l. Wejdź na stronę i głosuj na Żyrardów.